Niespodziewana zmiana. Nazywam się Adam Kowalski, mam 19 lat i mieszkam w Krakowie. Do niedawna wiodłem całkiem spokojne życie. Studiuję architekturę na Politechnice Krakowskiej. Zawsze miałem dobre relacje z mamą, a nawet gdy 2 lata temu poznała Marka, mojego obecnego ojczyma, wszystko układało się nieźle. Marek jest właścicielem małej, ale dobrze prosperującej firmy budowlanej i wprowadził się do nas pół roku temu. Nasz dom na obrzeżach Krakowa nie jest ogromny, ale każdy miał swoją przestrzeń. Ja miałem swój pokój na piętrze z widokiem na ogród, w którym spędziłem całe dzieciństwo. Wszystko zmieniło się pewnego wrześniowego wieczoru. Wróciłem z zajęć wykończony po całym dniu projektowania i planowania. W domu panowała dziwna atmosfera. Mama i Marek siedzieli w kuchni, rozmawiając przyciszonymi głosami. Gdy tylko wszedłem, rozmowa ucichła. Adam, usiądź z nami, musimy porozmawiać, powiedziała mama, a jej głos brzmiał niepewnie. Usiadłem, przeczuwając, że to nie będzie przyjemna rozmowa. Syn Marka, Kacper, przeprowadza się do nas, zaczęła mama. Jego matka dostała pracę w Londynie i wyjeżdża na co najmniej rok. Kacper ma 17 lat, chodzi do liceum i potrzebuje stabilnego miejsca, żeby dokończyć naukę. Okej, odpowiedziałem powoli. I gdzie będzie mieszkał? Marek i mama wymienili spojrzenia. Potrzebuję swojego pokoju, Adam, powiedział Marek. Pomyśleliśmy, że ty jako starszy mógłbyś oddać mój pokój? Dokończyłem z niedowierzaniem. To tylko tymczasowe rozwiązanie, wtrąciła szybko mama. Możesz przenieść się do piwnicy. Jest tam sporo miejsca, a Kacper potrzebuje normalnego pokoju. Piwnica. Zimna, wilgotna przestrzeń, używana głównie do przechowywania niepotrzebnych rzeczy i jako pralnia. Bez okien, z betonową podłogą i nieocieplonymi ścianami. I to miał być mój nowy pokój? A dlaczego to ja mam się przenosić? Zapytałem, starając się kontrolować emocje. Może Kacper mógłby zamieszkać w piwnicy. W końcu to ja mieszkam tu od zawsze. Adam, bądź rozsądny, westchnęła mama. Kacper przechodzi przez trudny okres. Przeprowadzka, nowa szkoła, rozstanie z matką. Potrzebuje normalnych warunków. A ja nie? Poczułem, jak narasta we mnie gniew. Jestem na drugim roku architektury. Mam masę projektów. Potrzebuję miejsca do pracy i normalnego światła dziennego.
Daj spokój, Adam, powiedział Marek z lekką irytacją. Masz już prawie 20 lat, jesteś dorosły. Kacper to jeszcze dziecko. To był moment, kiedy zrozumiałem, jak bardzo wszystko się zmieniło. Moja mama, która zawsze stawiała mnie na pierwszym miejscu, teraz bez wahania oddawała mój pokój komuś, kogo prawie nie znałem. Czułem się zdradzony, ale wiedziałem, że kłótnia nic nie da. Kiedy mam się przenieść? Zapytałem w końcu, patrząc mamie prosto w oczy. Kacper przyjeżdża w przyszłym tygodniu, odpowiedziała, unikając mojego spojrzenia. Więc najlepiej byłoby, gdybyś przeniósł swoje rzeczy w weekend. Wstałem od stołu bez słowa i poszedłem do swojego pokoju. Pokoju, który za kilka dni miał przestać być mój. Patrzyłem na ściany, na których wisiały moje plakaty, na biurko, przy którym spędzałem godziny nad projektami, na półki pełne książek i modeli. Wszystko to miałem teraz przenieść do zimnej piwnicy. Tamtej nocy nie mogłem zasnąć. Leżałem, wpatrując się w sufit i rozważałem swoje opcje. Mogłem się zbuntować, wywołać awanturę, ale co by to dało? Mógłbym wyprowadzić się do akademika, ale było już za późno na składanie wniosków, a na wynajęcie mieszkania nie było mnie stać. I wtedy, gdzieś koło 3:00 nad ranem, przyszedł mi do głowy pomysł. Studiuję architekturę. Znam się na projektowaniu przestrzeni, na materiałach budowlanych, a Marek ma firmę budowlaną, co oznacza dostęp do materiałów i narzędzi. Jeśli mam mieszkać w piwnicy, to zrobię z niej miejsce, którego nikt się nie spodziewa. Następnego dnia, zamiast iść na zajęcia, zszedłem do piwnicy. Spojrzałem na nią świeżym okiem, nie jak na karę, ale jak na wyzwanie projektowe. Pomieszczenie było spore, około 20 metrów kwadratowych, z niskim sufitem i małym okienkiem tuż pod sufitem, które wpuszczało minimalne ilości światła. Ściany były z gołego betonu, a podłoga pokryta starymi, popękanymi płytkami. W jednym rogu stała pralka i suszarka, w drugim stare regały z narzędziami i pudłami. Wyciągnąłem notes i zacząłem szkicować. Jeśli już miałem tu mieszkać, to na moich własnych warunkach. Zrobię z tej piwnicy miejsce, które nie tylko będzie funkcjonalne, ale które wzbudzi zazdrość. Nawet u Kacpra. Planowanie i początki pracy. Przez następne 2 dni opracowywałem szczegółowy plan przebudowy piwnicy. Wykorzystałem wszystkie umiejętności zdobyte na studiach, projektując każdy centymetr przestrzeni. Potrzebowałem stworzyć miejsce, które będzie jednocześnie sypialnią, pracownią i miejscem do odpoczynku. Największym wyzwaniem było rozwiązanie problemu wilgoci i braku naturalnego światła.
W piątek, gdy przedstawiłem mamie i Markowi mój plan, byli zaskoczeni. Chcesz sam przebudować piwnicę? Zapytała mama z niedowierzaniem. Adam, to ogromne przedsięwzięcie, dam sobie radę, odpowiedziałem stanowczo. Ale potrzebuję materiałów i narzędzi. Marek przejrzał mój projekt, a na jego twarzy pojawił się cień uznania. Nie jest źle, mruknął. Ale skąd weźmiesz na to pieniądze? Mam oszczędności z wakacyjnej pracy, odpowiedziałem. I liczę, że jako właściciel firmy budowlanej mógłbyś mi pomóc z dostępem do materiałów po cenach hurtowych. Marek spojrzał na mnie z mieszanką zaskoczenia i szacunku. W porządku, zgodził się w końcu. Mogę ci załatwić materiały po kosztach i pomogę ci z transportem. To było więcej niż się spodziewałem. Może Marek nie był tak zły, jak zacząłem myśleć? Weekend spędziłem na wynoszeniu rzeczy z mojego pokoju i przenoszeniu ich do tymczasowego kąta w piwnicy. W niedzielę wieczorem Kacper przyjechał z matką, która następnego dnia miała wylecieć do Londynu. Był wysoki i szczupły, z burzą ciemnych włosów i powściągliwym uśmiechem. Przywitał się ze mną uprzejmie, ale czułem między nami napięcie. Obaj wiedzieliśmy, że zajmuje miejsce, które do niedawna było moje. Przepraszam za kłopot, powiedział cicho, gdy pokazywałem mu swój dawny pokój, teraz już opróżniony z moich rzeczy. Mama mówiła, że musisz się przenieść przeze mnie. Nie przejmuj się, odpowiedziałem, starając się brzmieć normalnie. I tak planowałem zmiany. To nie była jego wina, przypomniałem sobie. Decyzję podjęli dorośli, a on był tak samo postawiony przed faktem dokonanym jak ja. W poniedziałek rozpocząłem pracę. Pierwszym krokiem było osuszenie pomieszczenia. Ściany wymagały izolacji przeciwwilgociowej, a podłoga kompletnej wymiany. Dzięki kontaktom Marka materiały zostały dostarczone jeszcze tego samego dnia. Zacząłem od zerwania starych płytek i przygotowania podłoża pod nową posadzkę. Pracę nad piwnicą musiałem pogodzić z zajęciami na uczelni, co oznaczało, że większość robót wykonywałem wieczorami i w weekendy. Na szczęście mój przyjaciel z roku, Michał, który dorabiał sobie na budowach, zaoferował pomoc. Za kilka piw i obietnicę pomocy przy jego projektach pomagał mi przy cięższych pracach. Stary, to będzie zajebiste miejsce, jak skończysz, stwierdził Michał, gdy po tygodniu pracy udało nam się położyć izolację i wylać nową.
posadzkę. Lepsze niż niejeden akademik. Pracowaliśmy ciężko, często do późna w nocy. Mama przynosiła nam kanapki i herbatę, przyglądając się postępom z mieszanką podziwu i poczucia winy. Nawet Marek zaczął wpadać, by sprawdzić, jak sobie radzimy, a czasem zostawał, by pomóc przy trudniejszych zadaniach. Kacper też był zaciekawiony. Początkowo trzymał się na dystans, zapewne czując się nieswojo z powodu całej sytuacji, ale z czasem zaczął przychodzić i przyglądać się naszym pracom. Mogę jakoś pomóc? Zapytał któregoś wieczoru, stojąc niepewnie w drzwiach. Spojrzałem na niego, zastanawiając się, czy to szczera chęć pomocy, czy tylko próba złagodzenia poczucia winy. Jasne, odpowiedziałem w końcu. Możesz pomóc mi przy malowaniu tej ściany. Od tego momentu Kacper regularnie dołączał do nas po szkole. Okazało się, że ma smykałkę do prac manualnych i szybko się uczy. Powoli, między uderzeniami młotka i pociągnięciami pędzla, zaczynaliśmy rozmawiać. Dowiedziałem się, że interesuje się fotografią i ma nadzieję studiować na ASP, że tęskni za mamą, ale cieszy się, że mogła skorzystać z zawodowej szansy w Londynie, że boi się nowej szkoły i tego, czy znajdzie tu przyjaciół. Wiesz, początkowo byłem wkurzony, że muszę oddać ci swój pokój, przyznałem pewnego wieczoru, gdy siedzieliśmy na podłodze, robiąc przerwę. Rozumiem, odpowiedział Kacper. Na twoim miejscu czułbym to samo. Ale teraz myślę, że to mogła być najlepsza rzecz, jaka mi się przytrafiła. Dodałem, rozglądając się po pomieszczeniu, które z każdym dniem coraz bardziej przypominało miejsce, które zaprojektowałem. Po 3 tygodniach intensywnych prac podstawowe elementy były gotowe. Ściany były zaizolowane i pomalowane na ciepły, kremowy kolor, który rozjaśniał przestrzeń. Podłoga była wyłożona panelami w odcieniu jasnego dębu. Zainstalowaliśmy dodatkowe oświetlenie. Listwy LED ukryte w suficie podwieszanym, który nie tylko dodał pomieszczeniu wysokości, ale też pozwolił ukryć instalację elektryczną. Największym wyzwaniem było małe okienko pod sufitem. Postanowiłem je poszerzyć i zainstalować lustro na przeciwległej ścianie, które odbijałoby światło wpadające przez okno, tworząc iluzję jaśniejszego pomieszczenia. Marek pomógł mi uzyskać pozwolenie na powiększenie okna i nawet załatwił ekipę, która wykonała tę pracę w jeden dzień. Teraz nadszedł czas na meble i wykończenie.
I tu moja wiedza z dziedziny architektury okazała się bezcenna. Zaprojektowałem meble, które maksymalnie wykorzystywały przestrzeń. Łóżko z szufladami do przechowywania, składane biurko, które mogło się zmienić w stół jadalny, półki wbudowane w ściany. Wszystko miało być funkcjonalne, nowoczesne i, co najważniejsze, moje. Wyzwania i niespodzianki. Czwarty tydzień prac przyniósł pierwszy poważny kryzys. Podczas instalacji dodatkowych gniazdek elektrycznych odkryliśmy, że instalacja w całym domu jest przestarzała i przeciążona. Dodanie kolejnych punktów mogło stanowić zagrożenie pożarowe. Trzeba wymienić całą instalację w piwnicy, stwierdził elektryk, którego Marek przysłał do oceny sytuacji. A to oznacza kucie ścian, które już wyremontowaliście. Poczułem, jak opada mi serce, tyle pracy na marne, koszt nowej instalacji plus ponowne wykończenie ścian przekraczał mój budżet. Ile to będzie kosztować? Zapytałem, przygotowując się na najgorsze. Normalnie? Około 5000 złotych za materiały i robociznę, odpowiedział elektryk. Ale, spojrzał na Marka, jeśli szef się zgodzi, mogę to zrobić po godzinach, a materiały możemy wziąć z nadwyżek z innych projektów. Wyjdzie taniej, Marek skinął głową. Zrobimy tak, powiedział. Adam pokazał, że potrafi wziąć sprawy w swoje ręce. Zasługuje na wsparcie. To była pierwsza chwila, kiedy poczułem, że Marek naprawdę mnie szanuje. Nie jako syna swojej partnerki, ale jako osobę, która podejmuje wyzwania i nie poddaje się. Wymiana instalacji zajęła kolejne 2 dni, ale dzięki pomocy Marka i jego pracowników udało się to zrobić z minimalnymi zniszczeniami. Dodatkowo elektryk zasugerował kilka ulepszeń. Punkty ładowania USB wbudowane w ściany, inteligentne oświetlenie sterowane przez aplikację, a nawet system nagłośnieniowy ukryty w suficie. Młody, będziesz miał tu lepsze warunki niż my na górze, zażartował Marek, gdy instalacja była gotowa, ale problemy się nie skończyły. W piątym tygodniu prac, podczas wyjątkowo ulewnego weekendu, odkryłem, że mimo izolacji woda nadal znajduje drogę do piwnicy. Mała kałuża pojawiła się w rogu pomieszczenia, niszcząc część świeżo położonych paneli. To wody gruntowe, wyjaśnił Michał, który przyszedł na ratunek. Izolacja przeciwwilgociowa to jedno, ale przy takich ulewach potrzebujemy dodatkowego rozwiązania. Razem z Michałem i Kacprem, który stał się moim niemal stałym pomocnikiem, spędziliśmy cały weekend na instalacji dodatkowego systemu odwadniającego.
Musieliśmy zerwać część paneli, wykopać niewielki rowek wzdłuż problematycznej ściany i zainstalować drenaż, który odprowadzałby wodę do studzienki na zewnątrz domu. Była to ciężka, brudna praca, ale współpraca z Kacprem i Michałem sprawiła, że nawet to stało się znośne. Żartowaliśmy, słuchaliśmy muzyki i razem rozwiązywaliśmy kolejne problemy, które pojawiały się po drodze. Wiesz co, Adam? Powiedział Kacper, gdy wieczorem siedzieliśmy wykończeni, ale zadowoleni z wykonanej pracy. Nigdy nie miałem brata, ale myślę, że właśnie tak by to wyglądało. Wspólna praca, rozwiązywanie problemów, spędzanie czasu razem. Te słowa poruszyły mnie bardziej, niż chciałbym przyznać. Może ta cała sytuacja, która początkowo wydawała się katastrofą, miała też swoje dobre strony. W szóstym tygodniu prac skupiliśmy się na wykończeniach i meblach. Większość mebli zaprojektowałem sam i z pomocą kolegi z uczelni, którego ojciec miał zakład stolarski, udało nam się je wykonać po kosztach materiałów. Łóżko było podwyższone, z miejscem do przechowywania poniżej. Biurko składane, aby oszczędzać miejsce, gdy nie było potrzebne, a regały zostały wbudowane w ściany, co dawało więcej przestrzeni na podłodze. Kacper okazał się mieć świetne oko do detali. To on zasugerował dodanie lustra na całej długości jednej ze ścian, co nie tylko powiększyło optycznie przestrzeń, ale także odbijało światło z lampy i małego okna, rozjaśniając całe pomieszczenie. Powinienem był cię wcześniej zatrudnić jako konsultanta, zażartowałem, gdy zobaczyłem efekt. Za darmo nie pracuję, odpowiedział z uśmiechem. Ale mogę się zgodzić na zapłatę w formie pomocy z pracami domowymi z matematyki. Tak narodziła się nasza niepisana umowa. Ja pomagałem mu z matematyką i fizyką, a on wspierał mnie w pracach nad piwnicą i dzielił się swoimi pomysłami. Mama coraz częściej zaglądała do piwnicy, przynosząc nam przekąski i napoje. Pewnego wieczoru, gdy siedzieliśmy z Kacprem nad projektem oświetlenia, usiadła obok mnie. Przepraszam, Adam, powiedziała cicho. Za to, jak to wszystko się zaczęło. Powinnam była inaczej to rozegrać. W porządku, mamo, odpowiedziałem, zdając sobie sprawę, że gniew, który czułem na początku, już dawno minął. Myślę, że wyszło na dobre.
Jestem z ciebie dumna, dodała, obejmując mnie. Z tego, jak poradziłeś sobie z tą sytuacją, z człowieka, którym się stajesz. Te słowa znaczyły dla mnie więcej, niż potrafiłem wyrazić. 7 tygodni po rozpoczęciu prac moja piwnica była prawie gotowa. Z zimnego, wilgotnego pomieszczenia zmieniła się w przytulne, nowoczesne studio. Ściany w kolorze ciepłej bieli sprawiały, że przestrzeń wydawała się większa i jaśniejsza. Panele podłogowe w odcieniu jasnego dębu dodawały ciepła. Oświetlenie LED, ukryte w suficie i za meblami, można było regulować w zależności od nastroju i potrzeb. Łóżko, biurko, regały – wszystko było wykonane na zamówienie, idealnie dopasowane do przestrzeni i moich potrzeb. W jednym rogu urządziłem małą kuchnię z mikrofalówką, czajnikiem i lodówką, co dawało mi niezależność od reszty domu. Pralkę i suszarkę przenieśliśmy do małego pomieszczenia gospodarczego obok. Ale największą niespodzianką była łazienka. Marek bez mojej wiedzy załatwił pozwolenie i materiały do dobudowania małej łazienki w nieużywanej przestrzeni obok piwnicy. Z pomocą swoich pracowników w ciągu zaledwie tygodnia powstał kompaktowy, ale w pełni funkcjonalny pokój z prysznicem, toaletą i umywalką. Pomyślałem, że przyda ci się trochę prywatności, powiedział, gdy pokazał mi ukończoną łazienkę. Chłopak, który potrafi tak przekształcić piwnicę, zasługuje na własną łazienkę. Ten gest oznaczał dla mnie więcej niż sama łazienka. Oznaczał akceptację, szacunek, a może nawet coś zbliżonego do ojcowskiej dumy. Nowy początek. 8 tygodni od dnia, w którym dowiedziałem się, że muszę oddać swój pokój, moja piwnica była gotowa. Przekształciła się z zimnej, wilgotnej, nieużywanej przestrzeni w nowoczesne, przytulne studio, które przewyższało mój dawny pokój pod każdym względem. Ostatniego dnia prac, gdy Michał, Kacper i ja kończyliśmy instalację zasłon specjalnie zaprojektowanych, aby stworzyć iluzję okna tam, gdzie go nie było, Marek i mama zeszli na dół z butelką szampana. Chyba zasłużyliście na małą celebrację, powiedział Marek, rozlewając szampana do plastikowych kubków. Prawdziwe kieliszki miały przyjść później, jako część mojego nowego wyposażenia. Za nowy początek! Wzniosła toast mama, a jej oczy błyszczały dumą, której dawno u niej nie widziałem. I za nieoczekiwane braterstwo, dodał Kacper, stukając się ze mną kubkiem.
Tamtego wieczoru siedzieliśmy wszyscy w mojej nowej przestrzeni, rozmawiając i śmiejąc się, jakbyśmy byli prawdziwą rodziną. A może właśnie nią byliśmy? Rodzina nie zawsze wygląda tak, jak sobie wyobrażamy, ale może właśnie o to chodzi. O ludzi, którzy wspierają się nawzajem, nawet gdy sytuacja wydaje się beznadziejna. Kilka dni później, gdy już w pełni się zadomowiłem, Kacper zapukał do moich drzwi. Trzymał w rękach małe pudełko. Mam dla ciebie coś w ramach podziękowania i parapetówki, powiedział, wręczając mi prezent. W środku znalazłem elegancką, profesjonalną lampę do rysowania technicznego. Dokładnie taką, jakiej potrzebowałem do moich projektów architektonicznych. Skąd wiedziałeś? Zapytałem zaskoczony. Mówiłeś, że ciągle musisz poprawiać oświetlenie przy pracy nad projektami, odpowiedział z uśmiechem. Pomyślałem, że to może pomóc. Ten gest oznaczał więcej niż sam prezent. Oznaczał, że Kacper słuchał, że zwracał uwagę, że zależało mu na naszej relacji. Moje nowe mieszkanie szybko stało się miejscem, gdzie wszyscy lubili przebywać. Michał wpadał, by uczyć się do egzaminów z dala od hałaśliwych współlokatorów w akademiku. Kacper przychodził na korepetycje z matematyki, które przekształcały się w długie rozmowy o fotografii, architekturze i planach na przyszłość. Nawet mama i Marek czasem przychodzili na kawę, podziwiając przestrzeń, którą udało mi się stworzyć. Wiesz, myślę, że powinienem ci podziękować, powiedziałem do Kacpra pewnego wieczoru, gdy siedzieliśmy nad zadaniami z trygonometrii. Za co? Zapytał zdziwiony. Za zajęcie mojego pokoju, odpowiedziałem z uśmiechem. Gdyby nie to, nigdy nie stworzyłbym tego miejsca i nigdy nie nauczyłbym się, że czasem to, co wydaje się najgorszą rzeczą, może okazać się początkiem czegoś lepszego. Kacper pokiwał głową ze zrozumieniem. A ja dziękuję ci za pokazanie mi, że nawet gdy wydaje się, że wszystko jest przeciwko tobie, można znaleźć sposób, by zmienić sytuację na swoją korzyść, odpowiedział. I za bycie bratem, którego nigdy nie miałem. Nasza historia, moja, Kacpra, mamy i Marka, nie była idealna. Zaczęła się od konfliktu, od poczucia niesprawiedliwości i złości. Ale gdzieś po drodze przekształciła się w coś innego, w historię o tym, jak z przeciwności może narodzić się coś wartościowego. O tym, jak czasem trzeba zejść do piwnicy, by odkryć nowe możliwości. Dziś, siedząc w moim przytulnym, doskonale zaprojektowanym studio, wiem, że ta trudna sytuacja nauczyła mnie więcej niż niejeden projekt na studiach.
Nauczyła mnie, że czasem to, co wydaje się porażką, może być początkiem czegoś wspaniałego. Że rodzina to nie tylko więzy krwi, ale ludzie, którzy wspierają się nawzajem w trudnych chwilach. I że każda przestrzeń, nawet ta najbardziej niepozorna, może zostać przekształcona w coś wyjątkowego. Wystarczy odrobina kreatywności, determinacji i wsparcia od właściwych osób. Moja piwnica nie jest już zimnym, zapomnianym pomieszczeniem. Jest moim azylem, miejscem, gdzie mogę tworzyć, odpoczywać i mieć swoją prywatność. Jest dowodem na to, że nawet w najtrudniejszej sytuacji można znaleźć rozwiązanie, które przewyższy wszystkie oczekiwania. A ja jestem już nie tylko studentem architektury. Jestem kimś, kto potrafi przekształcić wyzwanie w zwycięstwo. Kimś, kto nie boi się ciężkiej pracy i kto wie, że czasem trzeba zejść na samo dno, by móc się odbić i wznieść wyżej, niż kiedykolwiek sobie wyobrażaliśmy. To właśnie nauczyła mnie moja piwnica. Mój nowy dom, moje luksusowe studio, mój dowód na to, że czasem najlepsze rzeczy przychodzą z najmniej oczekiwanych miejsc.